Cześć wszystkim, witam bardzo serdecznie, z tej strony Damian, a w tym odcinku pokażę Wam, jak możemy zamówić sobie płytki P C B z montażem elementów S M D, czyli takich jak widzicie tutaj, one są zamontowane. Jeśli jesteście ciekawi, jak takie coś wykonać, to zapraszam Was do oglądania. Dobrze, więc zacznijmy od tego, że J L C P C B może nam zamontować elementy tylko z ich wewnętrznej biblioteki. Jak te elementy znaleźć? Wchodzimy sobie na stronę J L C P C B kropka com slash parts i tutaj znajdują się dostępne elementy. Są one podzielone na kategorie, więc możemy sobie tutaj elementy wyszukać. Także przy, na etapie rysowania schematu warto umieszczać elementy, które mm, będą dostępne w tej bibliotece J L C. Więc jak to robimy? No jeśli potrzebujemy rezystora, na przykład no wpiszmy sobie, tak jak tutaj nam wyszukiwarka podpowiada, dziesięć kilo ohmów w obudowie zero sześć zero trzy. Jeśli takiego elementu potrzebujemy, to wpisujemy i pokazują nam się dostępne elementy. I tak wyświetlił nam się tutaj chip resistor surface mount dziesięć kilo ohmów i on funkcjonuje jako basic parts. Basic parts to są elementy, które są, no jak sama nazwa mówi, one są podstawowe i najlepiej właśnie takich elementów używać. Czasami potrzebujemy jakiegoś elementu, który jest bardziej skomplikowany, na przykład ma bardziej skomplikowany kształt lub no J L C po prostu tak ustaliło, że dany element jest typu extended, to musimy się liczyć z tym, że jeśli taki element wystąpi w projekcie, tutaj nie chodzi o ilość tych elementów tego samego rodzaju, o tym samym numerze, tylko sam fakt występowania w projekcie, to jest dodatkowe trzy dolary za taki jeden typ elementu extended part. Także jeśli wybierzemy sobie na przykład taki N T C termistor dziesięć kilo, o tak jak tutaj, i zamontujemy go, znaczy damy go w projekcie jako jedną sztukę dziesięć czy piętnaście, to tak czy inaczej będzie policzone dodatkowe trzy dolary. I tak za każdy element typu extended. Na szczęście większość potrzebnych rzeczy takich typowych zawiera się w bibliotece Basic, więc nie ma jakby z tym większego problemu. Więc przede wszystkim szukamy, czy dany element istnieje lub czy istnieje odpowiednik tego elementu jako basic part. No jeśli istnieje, to bardzo dobrze i takie coś sobie wstawiamy. Jak to wstawić? Klikamy sobie tutaj na tą niebieską nazwę, tu szukamy L C S C part number i sobie to kopiujemy po prostu. Następnie przechodzimy do okna rysowania schematu, klikamy library i tutaj wklejamy sobie numer tego elementu, klikamy Enter, no i nam się pokazuje ten element, jego parametry i to co ważne, żeby przy elemencie był taki znaczek, taki kwadracik z napisem S M T w środku. Jeśli tak jest, to super, sobie to wstawiamy tutaj i No i pozostałe elementy robimy tak samo, na przykład tak jak ja tu wstawiłem układ U L N dwa tysiące trzy, czy tutaj układy cyfrowe z serii siedemdziesiąt cztery H C. Używamy wyszukiwarki właśnie najlepiej tutaj J L C P C B kropka com slash parts. Ok. Jak mamy zaprojektowany schemat, zaprojektowaną płytkę na podstawie tego schematu, to możemy sobie przejść do generowania potrzebnych plików. Więc przede wszystkim plik numer jeden, który zawsze jest używany przy produkcji P C B, to jest Gerber, P C B Fabrication File Gerber. Generujemy sobie taki plik. Tutaj klikamy Generate Gerber i nam się generuje. Taki plik zapisujemy zawsze w formacie zip. Tutaj format niestety nam Easyeda nie narzuca. Jeśli nie nadamy formatu, no to nam się zapisze jako plik o nieznanym formacie. Dlatego tutaj dopisujemy kropka zip. No i taki plik zapisujemy sobie. Następnie kolejna rzecz to jest Bill of Materials. To jest lista elementów, prawda, użytych w projekcie. Klikamy Export B O M i to zapisujemy w formacie C S V. Ja nie będę zapisywać, bo ja już to mam. No i sobie klikamy zapisz. I ostatnia rzecz. Jeszcze dodam, bo to jest płytka panelizowana, czyli są dwie płytki na jednym arkuszu i żeby coś takiego zrobić, to klikamy sobie Tools, Panelize, wybieramy typ panelizacji Stamp Holes, czyli to są właśnie takie tutaj nawiercone otworki. No i później to można sobie połamać i wtedy na dwie płytki się dzieli. Niestety nie możemy wybrać V-cut. V-cut to jest takie coś, że frezem się nacina te płytki i one też się później fajnie odłamują. Moim zdaniem V-cut jest lepszy i bardziej estetyczny później po rozłamaniu płytki, ale niestety J L C póki co nie obsługuje tego typu płytek do montażu S M D, więc wybieramy Stamp Holes, no i tutaj ilość kolumn i wierszy. Ja wybieram jeden na dwa, no i mamy właśnie jedną kolumnę, dwa wiersze, dwie płytki w jednym arkuszu. No i właśnie ostatni plik, który nam został, to jest tak zwany plik pick and place. Pick and place to jest plik, który zawiera informacje o współrzędnych położenia danych elementów, o ich orientacji, jaki kąt są obrócone i tak dalej, i tak dalej. Więc w niektórych przypadkach może być konieczne obrócenie tych elementów na warstwie bottom, czyli tej dolnej, obrócenie ich, znaczy odbicie lustrzane. W J L C tego nie robić nie trzeba, więc ja tego nie zaznaczam. Następnie include panelized components coordinates, czyli czy mamy do tego pliku dorzucić koordynaty tych elementów, które są tutaj powielone na tym panelizowanym obrysie, bo panelizujemy tylko obrys, nie musimy tutaj kopiować tych otworów, ścieżek i tak dalej. Wystarczy, że tu się spanelizuje.
w sam obrys płytki. Jeśli tak jest, jeśli chcemy montować też te elementy na tych płytkach dodatkowych, czy ich byłoby tu więcej, no to klikamy po prostu tutaj tą opcję. A jeśli mamy jedną płytkę bez panelizacji, no to nawet nie ma to większego znaczenia. No i taki plik klikamy eksport i też zapisujemy w formacie C S V. No i jeśli coś takiego już mamy, to możemy przejść do J L C P C B. E, tutaj mm, warto sobie wejść na stronę J L C P C B. Tutaj klikamy um, What is J L C P C B Assembly e, i możemy sobie tutaj poczytać, jakie są warunki takiego projektu, żeby mógł być zamontowany na maszynie. Przede wszystkim tylko elementy S M D zostaną zamontowane, to jest raz. Druga rzecz to jest to, że montują tylko jedną stronę wybraną, albo to będzie top albo bottom. Em, tutaj ilość, e, takich arkuszy, e, tu już nieważne, czy jest panelizowane, czy nie, do pięćdziesięciu arkuszy płytek. E, dwuwarstwowe o takich wymiarach minimalnych, o takich maksymalnych, czterowarstwowe i sześcio mają takie wymiary maksymalne i minimalne. Obsługiwane są dwu-, cztero- i sześciowarstwowe płytki. E, kolor solder maski, jaki możemy sobie wybrać, to jest zielony, czarny i niebieski. Póki co. No i tutaj pozostałe, e, parametry płytek. No dobrze, więc teraz wracając tutaj na główną stronę, klikamy sobie na przykład Quote Now em, i sobie wrzucimy projekt naszej płytki. Dobrze, więc, e, dodajemy sobie plik Gerber. U mnie jest zapisany jako E V W zero zero dziewięć w formacie zip, tak jak mówiłem, i ten plik nam się tutaj ładuje. Ok, został wygenerowany podgląd. Tu nie należy się przejmować tym, że nie ma widoku panelizowanych płytek. Tutaj później pojawi się, znaczy no, tam w J L C zrobią tak, że ta płytka również będzie tutaj, tak, czyli będą dwa w jednym. E, wymiary się dały automatycznie tutaj, e, ilość płytek powiedzmy pięć, em, czyli pięć takich arkuszy, czyli w sumie dziesięć użytecznych płytek będzie później po wyłamaniu, e, po roz-, rozdzieleniu tych dwóch. Em, grubość domyślną zostawiam, kolor możemy sobie wybrać, tak jak mówiłem, zielony, czarny lub niebieski. Pozostałe parametry bez zmian e, i przechodzimy niżej. Tutaj mamy S M T Assembly. No i to musimy sobie zaznaczyć. No i możemy zrobić tak. Na początku musimy wybrać, którą stronę montujemy, bo tak jak powiedziałem, możemy zamontować elementy tylko na jednej i ja wybieram sobie, że to jest top side. Tutaj są wszystkie moje elementy S M D. No i teraz wybieramy sobie, ile płytek ma być zamontowanych. Tutaj zawsze będzie ilość płytek, która została wybrana tutaj, czyli to oznacza, że wszystkie płytki zostaną polutowane. Możemy zrobić tak, że zamontujemy sobie tylko dwie z wszystkich. E, czyli dostajemy dwie polutowane, a reszta, nieważne ile tutaj jest, a reszta będzie po prostu goła, bez tych elementów. Ja wybieram sobie, że wszystkie.
Tooling holes to są takie montażowe otwory do montażu w tej maszynie konkretnie, ale to sobie zostawiamy, to tam ludzie w J L C to tam nam dodadzą na płytce. Ok, tutaj zaznaczamy, że tam zgadzam się, confirm i przekieruje nas dalej. I teraz właśnie będziemy sobie dodawać te dwa pliki dodatkowe, które generowaliśmy, czyli lista elementów B O M i ja tutaj wybieram to, ta lista nam się dodaje i jeszcze plik pick and place dodajemy. No i jak te dwa pliki już mamy tutaj dodane, klikamy next, no i nam się rozkodowała tablica elementów, czyli ten Bill of Materials. E, teraz tak, mamy jeden element extended, czyli ten układ siedemdziesiąt cztery H C siedemdziesiąt trzy. No i tu dodatkowo będzie opłata trzy dolary. Ale pozostałe są basic, czyli bez problemu. Jak widać, one już zostały połączone z konkretnym elementem z, z bazy elementów, z hurtowni, więc nie musimy już nic dodatkowo wybierać. I to jest właśnie zaleta tego, że przy et-, na etapie projektowania już korzystaliśmy z tej bazy elementów. E, to są elementy tutaj, no, no parts selected, to są elementy przewlekane, ich nie montujemy, więc po prostu musimy je wszystkie sobie pousuwać stąd. Ok, delete, delete. Klikamy next. Ok, czyli na dole pokazała nam się już tabelka z elementami, które są tutaj przeznaczone do montażu. Ok. Tak, to są elementy, które nie wybraliśmy. Możemy sobie pobrać tą listę i później zapisać, co mamy jeszcze dodatkowo dokupić. Tutaj mamy tabelkę z informacjami, więc za płytki płacimy dwa dolce, tak jak zawsze. Za uruchomienie produkcji siedem dolarów, za stencil, to jest sito do pasty lutowniczej. My tego sita nie dostaniemy, ale ono jest, ono jest potrzebne do nakładania pasty na te pola lutownicze, czyli, czyli dolar pięćdziesiąt. Za panel nie płacimy, za duży rozmiar nie płacimy, bo to nie jest duży rozmiar. Za elementy płacimy osiem osiemdziesiąt trzy, suma tych elementów wszystkich. I właśnie te opłaty za elementy extended. Mamy jeden element extended, czyli płacimy trzy dolce. No i za montaż, czyli tu jest liczone właśnie piętnaście dziesięciotysięcznych dolca za każdy punkt lutowniczy, no to w sumie wyszło nam dolar trzydzieści jeden. Dodatkowych opłat za montaż nie ma, czyli za tutaj dziesięć, znaczy pięć razy dwa, no bo mamy pięć egzemplarzy panelizowanych, czyli za dziesięć użytecznych płytek płacimy dwadzieścia trzy dolce. No i zapisujemy sobie to do koszyka, no i później procedura jest standardowa, tam zamówienie i tak dalej, płatność, wiecie o co chodzi. Dobra, no to teraz się skupimy, jak już mamy zamówione i te płytki do nas przyszły, to możemy się skupić na tym, jak te płytki wyglądają. Więc ja takie płytki już otrzymałem i mogę powiedzieć, że jakość wykonania jest naprawdę dobra.
Nie mam co prawda porównania z innymi producentami, bo nie zamawiałem nigdzie indziej, bo jest po prostu drogo, a tutaj mamy bardzo tanio. No ale jakość tych połączeń jest dobra, jest maszynowa, ustawienie elementów jest też maszynowe. Połączenia lutowane są zrobione ładnie, płytka jest czysta przede wszystkim. Tu nie ma śladów topnika, nie ma żadnego syfu. Jest po prostu dobrze. Dobrze zrobione, jest bardzo dobra robota. E, słuchajcie, tak. E, no i takich płytek mam pięć paneli, czyli dziesięć użytecznych egzemplarzy. E, to, czy te płytki działają, to jeszcze się przekonam, bo nie testowałem, ale jak możecie zobaczyć, prezentuje się całkiem, całkiem nieźle. Może to Wam się naprawdę przydać w różnego rodzaju projektach, bo po pierwsze oszczędzamy mnóstwo czasu na montażu, no i też nie zawsze, nie wszystkie elementy da się tak ładnie zamontować. No wiecie, jak to jest ręcznie. Jeszcze te układy scalone to pół biedy, ale jakieś małe rezystorki typu zero sześć zero trzy albo zero cztery zero dwa, już one są tak małe, że ręczny montaż to jest wyzwanie i chyba tylko ludzie mogą to z pasji robić, bo jeśli ma się do zrobienia kilka takich projektów, to na pewno, przynajmniej ja, nie chciałbym siedzieć i lutować tych ledwo widocznych elementów. Montaż S M D na pewno pojawi się w przyszłych projektach, bo mam już w zanadrzu przygotowanych kilka takich modeli różnego rodzaju, także już nie będę gadać tyle o montażu, a już się skupimy na wykonaniu. To taki poradnik ode mnie, jak przygotować projekt do wysłania, do montażu, no i do pełnej realizacji w J L C P C B. Przy okazji powiem, na pewno część osób może kojarzyć moje sterowniki do zgrzewarek, które jeszcze, mam nadzieję, rozpromuję w przyszłości, jak będę budować kolejną zgrzewarkę, ale zmierzam do tego, że tam elementy też były montowane w J L C P C B na maszynie maszynowo. I tak naprawdę większość elementów starałem się dobrać w S M D, żeby już tych przewlekanych było jak najmniej do montażu, czy to przeze mnie, czy przez klienta. Dlatego to również ja wykorzystuję w, w zastosowaniu, powiedzmy, biznesowym, a nie tylko jako hobbysta. Więc to jest, to jest usługa dla wszystkich. Gorąco zachęcam do skorzystania. Słuchajcie, ode mnie to by było tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Wszystkie pytania kierujcie tutaj w komentarzach, bardzo chętnie odpowiem. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i słyszymy się już niebawem w kolejnych filmach. Na razie, cześć!